Jest.
Dzień dobry, trenerze.
O!
Так.
Mam do pana pytanie. Jak pan ocenia piłkarzy Legii, z którymi pan miał do czynienia jako trener jeszcze w Rosji?
A, как вы оцениваете игроков, с которыми вы имели контакт еще в России, polskie игроки?
Польские игроки. Недели две назад я разговаривал с Комаровским.
2 tygodnie temu trener rozmawiał z Komorowskim.
Он здесь.
Jest tutaj w tej chwili w Polsce.
У него опять травма.
Ma w tej chwili kontuzję.
С Бозиным встречался сейчас, когда мы играли, он приезжал ко мне в гостиницу, поговорили.
Z byłym piłkarzem trenera, z Bozieniem, który gra w tej chwili w Zagłębiu Lubin. Widzieliśmy się w hotelu, przyjeżdżał z wizytą do trenera.
Рыбка тоже часто здесь бывает.
Rybka, młody człowiek wie, kto to jest, prawda? Oczywiście, tak. Często przyjeżdża tutaj, widzieliśmy się na obozie na Malcie.
У нас хорошие отношения со всеми.
Bardzo dobre stosunki mam z nimi.
Единственное, у меня нету телефона Януша, у него ребенок родился, я его не поздравил.
Jedyny, że trener tylko boleje nad tym, że nie ma numeru telefonu do Janusza Gola, któremu się urodził syn i niestety nie miał okazji mu tego pogratulować, ale na pewno to Doczka, okej.
Надо исправиться. Не, у него не сын, у него дочка, по-моему.
Dziecko, czy córka się urodziła?
Ребенок, ребенок.
Tak, dziecko się urodziło.
Czy ktoś wie, co się urodziło?
W związku z tym trener nie miał okazji jemu pogratulować, ale na pewno to w najbliższym czasie uzupełni.
Одним словом, польские футболисты меня любят.
Jednym słowem, polscy piłkarze bardzo lubią trenera.